Merytoryka urzędnika, multiplikacja w kostkę, Rubika, kubika, w labiryncie stempel, stempel. Erystyka logiki unika, w paragraf, szuflada, wiersz wersu, klucz bez klucza, klucz klucza, słowa, pustka, dźwięk, akta, brak. W labiryncie przepisów gubi się cel, w teczkach kurz, pył, quasi-logika robi fikołka na biurku, święta i próżna. Echem brzmi w kałuży dokumentów duch z epoki minionej, w nowoczesnych szatach nomenklatura. Formalność i materializm z dawnych lat, jak newtonowska maszyna, kręci się w miejscu idea fix fixum dyrdum, dynamika kostki Rubika, na kształt kubika się zamyka. Umysł klasyfikatora. Gdzie paragraf spotyka korytarz, a decyzja ma smak tuszu i kawy z ekspresu. Formularz, fetysz, rubryka, relikwia. Merytoryka echo w szafie z teczkami, zawiadomienie o zawiadomieniu, przepływa przez labirynt. Czas zakrzywia się w B dwanaście, wniosek złożył sam na siebie. Zgubił podpis, złośliwa sygnatura zamknięty w szufladzie, papier oddycha zgodnie z rozporządzeniem. Jedyna dynamika w środku, kręcona w przerwie na herbatę i powagę w sobie, na siebie, bez wyjścia ewakuacyjnego. Stempel śni o stemplowaniu. Segregator zapomniał, co segreguje. A kubik, kubik nie ma pytań. System zbudowany na kątach prostych i martwym świetle świetlówek, symetria teczek, hierarchia zszywek, porządek.
Tylko pozorny, to nie rozumowanie, to rytuał, to pacierz pisany kapslokiem, kręcona pod stołem w akcie buntu, w milczeniu, kolory układane, by nie myśleć, sprawozdania bez znaczenia, formularze do wypełnienia przez sam czas. Wiedza niepotrzebna. Logika grozi kontrolą jak pętla, jak drzwi do pokoju bez klamki, jak decyzja bez decydenta. Nie ma wyjścia, jest tylko kolejny załącznik z betonu absurdu i przeterminowanej logiki. Merytoryka urzędnika, a choćbyż zamiast myśli procedura, załącznik U N R trzynaście do odniesienia odniesienia. Modlitwa o przypadek kręci się pod spodem, spodu, spodu. Kolor nie pasuje. To znaczy, że nie masz uprawnień. Pancerz, skoroszyt, skorupa brulion, brak zgodności z formularzem. W newtonowskiej machinie decyzji tryby kręcą się w próżni. Tik-tak, tryb trybu w trybie trybu. Kolumna, wiersz kolumna, w kolumnie wersu wiersza wnioskodawca się odwołał, ale jego głos odbił się od ściany stynku systemowego. A w środku kostka Rubika, nie do ułożenia, ale przynajmniej czasem warunkowo kolorowa. Kubi, kubi, kubikula! Podpisz, nie podpisz, załącz, załącznik, numren pętlą z paragrafu wyjmuje ślimaka. Czy ślimak posiada zgodność z procedurą? Pieczęć zjada ogon w rytmie czajnika z infolinii. Sprawa, temat, dotyczy nie, tak. Milczenie wewnętrzne zatwierdzone głosem zewnętrznym. Implozja percepcji w szczelinę kratkowanego wniosku. Formularz B dwanaście, dadabum. Teczka ugryzła referenta. Zgłoszono do archiwum, archiwum zgłosiło się samo. System śni o stemplu, który nie istnieje. Merytoryka, dawna bogini teczek, została rozpuszczona w kawie i wypita przez sekretariat dźwiękiem. Frr, frr. Ale w szufladzie jest dziura i przez nią wypada cały urząd, zasuszona w stertach pisma. Sofii, Sofii, sofizmat czasem się multiplikuje i obraca w kostkę Rubika. Kolor w prawo, sens w lewo, przepis tańczy z byle czego, segregator U K bez echa, paragrafy w szafie schną, akta mają swoje grzechy, ale nikt nie krzyczy dość. Podpis składam raz na zawsze, na formularzu bez rubryki, hasło z reklamy starej fabryki. System śpi jak trup w marmurze, nad nim ekran, w nim mysz grzebie. W okienku pytam o powietrze, a dostaję druk z przedruku formuły o formatce.
Tauto, tauto, tauto. Czy tautoni pochodzą z Mainhead? Samodowiedzione. Merytoryka! Krzyknął pępek świata, po czym zwinął się w rulon i posłał maila. W treści istnieje, bo mam treść treściwą.
Mam sprawozdanie. Mój dyskurs ma certyfikat. Nie zadaje pytań, ja oceniam. Abstrakcja zakrywa twarz gazetą, krzyżówką z samymi hasłami. Co autor miał na myśli? Nieistotne, czy mówił zgodnie z regulaminem, jak bardziej. Krytyczne myślenie stoi w kącie, głową wbija się w ścianę zglonów. Nie spełniasz wymogów formatu, mruczy, plując formułką, zgubiła się w aktach kółku chomik. Cytuje artykuły, gdzie wchodzi na scenę w garniturze z punktów. Wyobraźnia skazana na urlop bezpłatny, tańczy jak dżownica w obcisłym algorytmie prelegenta. Z kongresu kongresmenów, konglomeratu koni. Koniec referatu, oklaski z gipsu. Ktoś rzuca pytanie o znaczenie znaczenia znamion i znaków w tabelach semiotyki wtórnej upchniętej w szufladzie z metkami. Zrozumiałe, obiektywne, zgodne z normą.